Siemano, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 13 września, godzina 18 i lecimy z kolejnym odcinkiem na kanał po takiej małej przerwie. No niestety nie było nic do nagrywania tutaj w gospodarstwie. Prace no to raczej są tak rzadko. To nie to co przy bydle, gdzie tych prac było dużo, dużo więcej i częściej. Praktycznie można powiedzieć, że <laughs> codziennie coś było do roboty. No a tutaj rzadziej, po prostu rzadziej. Jak jest hodowla trzody chlewnej, to nie ma tyle pracy, bardziej jest więcej obowiązków wykonywanych ręcznie niż, jak to się mówi, maszynami, ciągnikami. No co, zajechałem dzisiaj na pole tym oto sprzętem, Junak, bo mówię, nie będę ciągnął tutaj samochodu, bo widzicie, jest tutaj część też drogi polnej, więc raczej no nie dojechałbym, musiałbym go zostawić na dole, musiałbym iść, a tak to tutaj spokojnie sobie motorkiem podjechałem. No i tak patrzę wokoło, ale gdzieś już powoli nie robi się ciekawie. Chociaż tutaj jeszcze ciągniki pracują, tu widzę gdzieś tam Zetor robi, 12 lub 16, ciężko mi też określić tutaj z tej odległości. Tutaj widzę, pracują na dwa ciągniki też na polu. Widzę z dala, chociaż to szczerze ciężko powiedzieć. Jeden bym powiedział, że to jest Massey Ferguson, drugi nie wiem, ciężko określić, za daleko. Pracują, widzę, na dwa. Jeden robi to, drugi tamto, to aby jeden orał, drugi uprawia. I co? I został tutaj wywieziony obornik na ten kawałek, więc teraz trwa orka. Zaraz właśnie tam podejdę i wam ponagrywam. Miałem tu nagrywać też z rozrzucania, bo miałem okazję przejechać parę razy. Ale gdzieś tak to człowiek, jak to się zawsze zwleka, zwleka z tym i koniec na koniec nic się nie udało nagrać. No i cóż, tak właśnie przyglądam się, co tu się dzieje. O. No i tak zwlekałem, zwlekałem, aż w końcu nic nie nagrałem. Tego obornika jeszcze na oborze zostało trochę, więc może przy następnej okazji coś nagram.
I coś Wam pokażę. Jak widzicie, obornik miejscami nawet dość grubo rozrzucony. Część pola jest świeżo rozrzucona, dzisiaj odwożona. Nawet już były próby od samego rana, ale gdzieś było przymokrawo, więc nie dało się. Ta część tutaj, jak właśnie podchodzimy, już była wożona wczoraj i lekko przeschła. Także od razu po wywozie obornika, rozrzuceniu orka. Bardzo ładna ziemia. Fajnie tutaj się rozrzuca, jak możecie zauważyć. Elegancko idzie oreczka. To mi się właśnie podoba, że tu są takie ziemie, bardziej bym powiedział lżejsze, w uprawie łatwiejsze. Nie trzeba tak tego sprzętu też piłować. Chociaż no teraz te warunki tego deszczu przez ten ostatni czas troszeczkę popadało, więc no jest dość wilgotno i miejscami nawet i ten ciągnik też gdzieś tam potrafi tym kołem przymieszać, chociaż no nie ma się co dziwić. Jest obornik. Może ten obornik nie jest tak jak bydlęcy, bo też mam tutaj porównanie, jak ja rozwoziłem obornik u brata, no to ten obornik bydlęcy jest całkiem, całkiem inny. Jeszcze tym bardziej jak dochodzi do tego gnojówka, gdzie też miejscami się skupiała i deszczówka. Ten obornik tak nie wysychał, był mokry. Czasami to po prostu z rozrzutnika się lało. I to przez pół drogi, za czym dojechało się do pola, to z rozrzutnika się lało. Także no tutaj jest ten obornik bardziej słomiasty, więcej tej słomy. I po prostu troszeczkę inaczej też tutaj to wszystko wygląda. W niektórych miejscach to po prostu po bydlęcym robiła się taka ciapa i no w zależności, no mówię. A tak była ta płyta umiejscowiona i to wszystko to zbierało się dużo, dużo, ale to dużo, naprawdę dużo tej gnojowicy, gnojówki, tak to nazwać. Zresztą widzieliście też na filmach, jak my to wypompowywaliśmy, tej deszczówki, to wszystko się to po prostu zbierało, kumulowało. Później to wszystko wędrowało z obornikiem na rozrzutnik i tak się wiezło i no i w polu było jak było. No tutaj mamy bardziej ten obornik troszeczkę słomiasty, przegnity, zresztą widać miejscami jest on przegnity i no też gdzieś tam wiadomo, podczas orki koło chyci, przymiesza, nie dość, że ziemia jest wilgotna, zresztą widzicie, co tu zrobił ciągnik z rozrzutnikiem, prawda?
No, widzicie, ciągnik przejeżdża i ziemia momentalnie się fajnie rozsypuje. Mówię, można od razu wjeżdżać z siewnikiem i siać. <laughs> To mi się podoba. Fajnie, fajnie. Nie ma co porównywać do rędziny, no nie? No, także tutaj, jak możecie zauważyć, wszędzie widać dosłownie każdy przejazd ciągnika z rozrzutnikiem. Rozrzutniki też po prostu można powiedzieć, że tutaj były przeładowywane, dobite całym krokodylem, turem, ciągnikiem, ciężarem, więc ładowane były do oporu. Żeby tej jazdy było jak najmniej, jak najszybciej to rozwieźć po tym kawałku. Ale to też widać, że mokro było, bo każdy ten przejazd, ten ślad. No, ładnie to wygląda, ładnie się rozsypuje. Ciągnik jest doposażony w obciążnik, jak mogliście zauważyć. Obciążnik robiony tutaj. No, zakup po prostu obciążnika do ciągnika, no to jest też no, niemały koszt. Patrząc, a tutaj był materiał, to obciążnik został zrobiony, bo nawet jak jest teraz ten obciążnik, to zauważyłem, że miejscami jeszcze potrafi bujnąć ten ciągnik. Więc mimo, że ten obciążnik jest dość spory, no to jeszcze potrafi go bujnąć. Pług też swoje waży. Tym bardziej właśnie, że nie powiedziałem nic o pługu, ale pług mamy tutaj Akpila. Polski pług KM80. Tam nie zwracałem uwagi na tabliczkę, ale widzę symbolikę po prostu na pługu. <laughs> Ktoś może mi zarzucić, no to masz pług w domu, ciągnik w domu i no nie wiesz, co tam gdzie jak. No powiem wam, że nie chodzę, nie zaglądam do garażu, żeby patrzeć, co tam na tym pisze, co jest i ogólnie. Nie mam aż takiej ciekawości. Całkiem co inaczej, jak robię tym sprzętem, no to wtedy gdzieś tam podejdę, patrzę, czy jak coś nagrywam, no to żeby wiedzieć, no to wtedy już gdzieś zwracam na to uwagę i wtedy mam to w głowie, prawda? A tak to, no to olewam sytuację. No cóż tu dużo mówić, no nie? Ale nim miota. <laughs> Są tutaj też te talerze, jak widzicie. Ogólnie powiem wam, że no fajnie, że są, fajnie, że robotę robią, ale tak tutaj, o teraz widzicie, dochodzi obornik, dopycha i już blokuje. No i miejscami po prostu ta bruzda wychodzi jak wychodzi, ale trzeba z tego ciągnika wysiąść i po prostu to poprawić. No, tu jeszcze nie ma tragedii, jeszcze tak źle nie ma. Także ciągnik też ma co robić, ma też co dźwigać, no ten pług też jest masywny, też nie jest lekki. No ale najważniejsze, że nowy i robotę robi. Tak też widzicie, fajnie, że już jest przy kółku ten szpikulec, który za każdym razem pomaga, żeby to kółko się obróciło. W Euromaszu, gdzie brat miał, no tego nie było i trzeba było po prostu <laughs> pilnować to za każdym razem, czy kółko trafiło na swoje miejsce, odchyliło się i można jechać, czy poszło do przodu. To jest jednak troszeczkę uciążliwe. Tutaj jest to fajne, szpikulec się wbija, koło momentalnie idzie do tyłu i nie ma. Ktoś tutaj może zwrócić uwagę na orkę, bo tak też idę sam i tak patrzę, gdzieś jest tak, gdzieś jest tak. Słuchajcie, pole ogólnie, jakbym wam to pokazał, idzie tak, idzie tak i idzie tak. W ogóle tu jest takie półkole zrobione na tym polu. Tu jest wybrzuszenie, tu jest niby tak, ale widać zresztą, że to biegnie w tą stronę. Taki spad jest tutaj. No, tu możecie zauważyć, idzie spad. Tam jest jeszcze większy, aż zasłania, nawet nie widać co jest. Tu jest duży spad. Także i też ten ciągnik. Wiem, że niektórzy się wypowiedzą, że jak jest pług dobrze ustawiony, nie powinno być takiej sytuacji. Ja się tutaj no, co do tego nie wtrącam, nie wypowiadam, jak powinien być dokładnie ten pług ustawiony, czy też warunki na to pozwalają. Nie będę się wypowiadał, specjalistą nie jestem, choć wiem, że tutaj specjalistów w komentarzach na pewno też będzie dużo. Nie mówię fajnie, że ktoś coś powie, doradzi, co tu zrobić, jak to poprawić, ale no, też sytuacje są różne, prawda? Już gdzieś tam coś widzicie, może gdzieś o to kółko, no, może o to kółko, gdzieś te talerze, coś przypchało. O, musi po prostu wysiąść. Nie będę tam nagrywał, niech sobie wyjdzie, na spokojnie ogarnie temat.
No niestety, no są takie chwile, gdzie po prostu podchodzi ten obornik, duży jest tutaj natłok tej słomy, tego obornika i miejscami przypcha i nie ma tu co ukrywać, no nie? No widzicie, są takie miejsca, gdzie jest dużo tej słomy, tego przygnitego, ale i też widzę, jeszcze trafiają się nawet resztki. Dużo, dużo, dużo resztek pożniwnych, no nie? Widzę tutaj jeszcze, że ta ścierń jest gdzieś wysoka i to się po prostu wszystko kumuluje. Kumuluje się to w jednym miejscu i zbija, zabija tam ten talerz łącznie przy skibie i tyle. Tam też widzę, o, ktoś robi w polu. Może akurat tutaj te osoby, co tu robią w tym polu, uprawiają, działają, nawet znają kanał, oglądają i może coś akurat biorą i jak to powiedzieć, będą wiedziały, o, będą po prostu wiedziały, kto gdzie robił w tym momencie, o tej porze i w tym czasie, prawda? <laughs> No. I się rozpoznają. Chociaż to z odległości to różnie może być, prawda? No. Ale mnie tu na pewno widać, że chodzę po polu, latam wokół ciągnika, jak ktoś gdzieś patrzy. Bo nie ukrywajmy nawet, <laughs> każdy robiąc w polu patrzy jeden na drugiego, to co działa, czy to ktoś znajomy, no nie tak? Niektórzy oglądając ten film mogą mieć wrażenie, że ten ciągnik gdzieś tam się dusi, bo powiem wam szczerze, że jak ja tu zajechałem na pole, to kurczę, co tak ten ciągnik dziwnie chodzi, no przeważnie jak idzie orka, to ktoś tam gaz, opór i idzie, no nie? Idzie maszyna przy pługu, prędkość jest i wszystko. Tutaj powiem wam, właśnie sam się zdziwiłem, co to tak idzie, że on tak by się dławił. Ale sytuacja wygląda tak, że ten ciągnik sam sobie dostosowuje półbieg. Mamy trzy półbiegi pod obciążeniem. 1, 2, 3. I on sobie sam dobiera, na jakim tam po prostu półbiegu będzie jechał, na jakim zakresie, no nie? Także tak jak widzicie, na przykład on leci teraz. <laughs> Tu trochę, dobra. Troszeczkę akurat tak się zrobi. O, nawet miejscami tam dalej tak samo. Dobra. <laughs> Bo wybije się z rytmu, nie? A tu trzeba na luzie cały czas coś mówić, nie można stać. I słuchajcie, ciągnik, tak jak widzicie teraz, na przykład ma lekko, bo idzie cały czas w dół.
I ma już najwyższy półbieg już od samego początku, od startu tutaj. Rozpędza się, rzuca na najwyższy ten półbieg i on już leci cały czas na stałych obrotach. A jadąc już w drugą stronę pod górę, on cały czas sobie przerzuca połówki. 1, 2, 3, 3, 2, 1, 3, 2, 2, 3 i tak jest cały czas. Przy danym określonym po prostu tam obrotach, obciążeniu, gdzie ten ciągnik jest też wyposażony w EHR-a, gdzie EHR też steruje głębokością tutaj też zanurzenia. Jak ciągnik ma ciężej, lżej, to też tam ten pług lekko wypłyca lub pogłębia. Cały czas coś z nim manewruje, prawda? Coś z nim robi. No i też ten ciągnik przez to zrzuca albo daje wyżej tą połówkę. No i cały czas coś działa, no nie? Także widzicie, no przez ten czas tutaj nagrywania też coś się dzieje, no. Ta orka by na pewno, gdyby nie to, że tam przepycha, już by dawno pewnie gdzieś by już zajechał dotąd, do tego miejsca. W komentarzach też na pewno tam to zobaczycie, no i też na pewno też wiele osób się o to odezwie, nie? <clears throat> Ktoś tam na pewno też coś napisze, no, że jest to jednak troszeczkę uciążliwe, no ale tak jest. Nic się z tym po prostu no nie zrobi. Ja nagrywam jak jest, jak się dzieje. U brata zresztą tak samo nagrywałem. Pokazywałem, tak jest. Nie ma co ukrywać, nie ma co, no dzieje się tak czy tak. A czasem po prostu fajnie, bo ktoś w komentarzu napisze, słuchaj, zrób tak i tak, nie będzie się tak dziać, weź to wywal, weź to przerób, ja zrobiłem to tak, weź też tak zrób. To mi się po prostu też podoba, że gdzie są ludzie, którzy mimo że ktoś to ogląda, gdzieś tam jednak tą pomocną dłoń wyciągnie i powie, słuchaj, zrób tak czy tak, no nie? To jest też fajne, bo no nikt nie jest specjalistą, nikt nie jest idealny i nie wszystko robi tak, jak powinno być, no nie? Albo też robi po swojemu, no słuchajcie, no ile rolników, ile tego wszystkiego jest dookoła, każdy jest innym człowiekiem, każdy robi inaczej i każdy robi po swojemu, wedle swojego widzimisię. Na przykład to przy rozrzucaniu obornika. Uwierzcie mi, że idzie zobaczyć, gdzie rozwoziłem ja obornik, a gdzie rozwoził tata, no nie? Jest to widoczne. Na pewno i tu też przy orce byłoby widać, gdzie robił tata, a gdzie robiłbym ja. Każdy robi, jest inaczej nauczony i robi po swojemu.
Ale widzicie, mimo wszystko fajnie to podnosi. Ciągniczek nowy. A jak nowy, no to wszystko chodzi ładnie, pięknie, nie ma żadnych problemów. Nie jest to jakiś stary czy używany, gdzie zaraz po zakupie no coś się dzieje, no nie? I człowiek już się martwi, a kurczę, co się psuje? Co się dzieje, no nie? No tak po prostu też jest. Ogląda się też filmy, powiem wam czasem. I no różnie, różnie z tym bywa. Różnie też ludzie trafią, no nie oszukujmy się. To jest sprzęt używany. Jak chce się, żeby wszystko chodziło i wszystko było git, to kup nowe. Chociaż dzisiaj, na dzisiejsze czasy, <laughs> ciężko powiedzieć, że ten nowy będzie śmigał. U jednego, kurde, ten sam model i wszystko ładnie, pięknie, u drugiego co chwilę są awarie. No i tego się nie przewidzi i przewidzi i tak jest i tyle. No i tak musi być, no nie? A z używaną, no to loteria. Jak trafisz? Trafisz na tego, co dbał, wszystko ładnie, pięknie będzie chodziło dalej. Trafisz na takiego, co no nie dbał, <laughs> tłamsił do końca, a żeby tylko jeździć, no to niestety, no. Jest jak jest. No ale to człowiek też nas kupuje na własną odpowiedzialność, bo no, jak to wam powiedzieć, widziały gały, co brały, no nie? A chcąc tak naprawdę, żeby to wszystko chodziło, trzeba byłoby bak paliwa wypalić przed zakupem. Co no niestety nie każdy się na to godzi i tyle, no nie? No. Dobra. Aha. Tam się będzie nam przestawiał. No i to chyba byłoby na tyle. Materiał już i tak jest dość długi. Nagadałem się. Nie wiadomo, czy ktoś to po prostu będzie słuchał, czy nie. Ja uciekam. Mam też swoją pracę, także zwijam interes. Wskakuję na motorek i uciekam. Także coś się zawsze udało nagrać. Tak jak mówię, może będzie okazja, to rozrzucanie obornika, może jeszcze gdzieś orka. No, będzie jeszcze tych prac, chociaż to też były prace, powiem wam, podczas rozsiewania wapna, rozsiewania poplonów. No, można było jak to gdzieś się tam ruszyć i coś jeszcze ponagrywać. No, ale to różnie z tym bywa, powiem wam, różnie. Czasem człowiek nie ma chęci, nie ma tej weny do nagrywania. Dzisiaj no to powiem wam, że trochę się rozgadałem, także gdzieś tam jakoś ten vlog popłynął sam od siebie. <laughs> Ale zobaczymy, jak tam będzie w komentarzach, no nie? Trzymajcie się, na razie, hejo!